Jest środa, czternastego sierpnia, szósta czterdzieści czasu środkowoeuropejskiego. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i serdecznie zapraszam do wysłuchania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeks giełdowy. Kurs futures S and P pięćset znajduje się przy tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem punktów, a pomiędzy górnym ograniczeniem tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy i czternaście setnych, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt siedem setnych, a pomiędzy dolnym tysiąc sześćset osiemdziesiąt jeden i dziewięć setnych. Zauważmy, że jest to konsolidacja. Konsolidacja po wcześniejszym impulsie spadkowym, który śmiało można powiedzieć, że był typu A B C. A ostatnio, praktycznie od dwunastego sierpnia mamy wytrącenie tego impetu spadkowego, ruch w stronę tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy od tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć, a lekki taki pullback do tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt siedem i można śmiało powiedzieć, że tam został wyrysowany dołek wyższy od poprzedniego, który był na poziomie siedemdziesiąt cztery, a został wyrysowany szczyt na poziomie dziewięćdziesiąt trzy wyższy od poprzednich, takich mniejszych szczytów, słabszych lokalnie. Przy czym a wczorajsze wymiany w dniu tutaj trzynastego sierpnia, tuż przed zamknięciem Wall Street, przyniosły nadbicie maksimów z poprzedniego dnia, takie minimalne. A dzięki temu model Guppy'ego zaczął tutaj a, falować wzrostowo, ale E M A dwieście nadal opada w układzie H jeden i znajduje się w rejonie tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt. I teraz kluczem tak naprawdę do wzrostów, jeżeli miałyby nastąpić, byłoby przebicie się przez tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy w górę, obronienie, jednoznaczne byłoby to z obronieniem tysiąc sześćset osiemdziesiąt jeden i coś takiego powinniśmy zaobserwować. Najpierw wybicie z tego zakresu, przy czym nieznacznie większe szanse ma tutaj z tytułu średnich podaż, ale z tytułu ruchu takiego według price action popyt, więc to wszystko się ładnie tutaj nam równoważy i mieszanka tak naprawdę jest taką poczekalnią przed dalszym ruchem. Niektórzy pewnie zauważą tutaj także odwrócone R G R. Jest to formacja w tym momencie po korekcie, czyli do ruchu wzrostowego w stronę tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc siedemset pięć. I tak też należałoby oczekiwać, ale zastrzegam, że najpierw po wybiciu się ponad tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery i dodatkowo powinniśmy dostać potwierdzenie na przykład w postaci a, braku spadku a, poniżej tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem. Zobaczmy teraz na futures dla Dow Jonesa.
Mamy tutaj bardzo wręcz analogiczną, podobną układankę, już wzrostowe price action, wychodzenie z korekty spadkowej, która miała wcześniej miejsce. E M A dwieście opada, model Guppiego daje taki lekko negatywny układ, przy czym już zaczyna tak falować oscylacyjnie w górę. Co ciekawe, średnia tutaj z tysiąca godzin unosi się w górę i popyt poniżej tej średniej zbiera praktycznie kurs, więc jest to układ także taki zwany poczekalnią. Wybicie się ponad piętnaście czterysta sześćdziesiąt sześć to ruch w stronę szesnaście tysięcy punktów, wybicie się poniżej piętnaście trzysta siedemnaście to ruch w stronę piętnaście dwieście, piętnaście tysięcy punktów. I zerknijmy teraz na DAX-a. Przed otwarciem kurs um, zakończył notowania zbieżnie z Wall Street, a w tym sensie czasowym, natomiast w układzie punktowym jest to ruch w górę osiem cztery cztery pięć opór, jego pokonanie to ruch w stronę osiem tysięcy pięćset punktów, natomiast zniżkowanie w stronę osiem trzy dziewięć sześć powinno zainicjować mocniejszą podaż w stronę osiem trzy cztery osiem. I tutaj mamy układ wzrostowy dodatni, średnia E M A dwieście w układzie H jeden unosi się w górę, model Guppiego także pokazuje impet wzrostowy, więc jest tutaj duży, duży pozytyw i siła DAX-a do nowojorskich indeksów. I na sam koniec zerknijmy na F W dwadzieścia, także znajdują się w pozytywnym impecie wzrostowym, potwierdza to model Guppiego oraz średnia E M A dwieście, a więc przebicie się przez opór dwa czterysta cztery powinno inicjować ruch w stronę dwa czterysta szesnaście, dwa czterysta pięćdziesiąt, a przebicie w dół strefy wsparcia dwa trzy siedem siedem, dwa trzy siedem jeden powinno zrzucić kurs w stronę dwa trzysta trzydzieści punktów trzydzieści pięć, gdzie znajduje się unosząca w górę E M A dwieście. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.